Kobiety w ciąży stanowią grupę ryzyka ciężkiego i powikłanego przebiegu grypy. Oszacowano, że ryzyko hospitalizacji kobiety w ciąży, która choruje na grypę, jest siedmiokrotnie wyższe w porównaniu do populacji generalnej. Stwierdzono także, że 10% kobiet, które w przebiegu grypy w ciąży wymagają hospitalizacji, wymaga także leczenia w oddziałach intensywnej opieki medycznej. W 2009 roku stwierdzono, że 5% zgonów z powodu grypy miało miejsce u kobiet w okresie ciąży. Powikłania ciąży u kobiet ciężarnych występują częściej i jest to związane ze zmianami fizjologicznymi, zmianami w układzie immunologicznym. Przede wszystkim jest to związane z upośledzoną odpornością komórkową, ale także wynika ze zwiększonej frakcji wyrzutowej serca i zwiększonego zapotrzebowania na tlen. Powikłania grypy u kobiet ciężarnych najczęściej obejmują zapalenie płuc, ostrą niewydolność oddechową i zwiększone ryzyko zgonu. Są to również powikłania groźne dla płodu w postaci zwiększonego ryzyka obumarcia wewnątrzmacicznego płodu, zwiększonego ryzyka poronienia, porodu przedwczesnego, a także występowania zaburzeń rytmu serca u płodu. Z powyższych powodów, ze względu na to, że powikłania grypy u kobiet ciężarnych występują częściej i mają ciężki przebieg, od wielu lat zarówno Światowa Organizacja Zdrowia, jak i inne gremia eksperckie międzynarodowe i polskie zalecają szczepienia przeciwko grypie u kobiet, które oczekują narodzin dziecka bądź planują macierzyństwo. Szczepienia przeciwko grypie u kobiet ciężarnych są bezpieczne. W wielu badaniach naukowych wykazano, że szczepienie kobiety ciężarnej przeciwko grypie z użyciem szczepionki inaktywowanej nie zwiększa ryzyka porodu przedwczesnego, poronienia, nie zwiększa ryzyka rozwiązania ciąży cięciem cesarskim, nie zwiększa szczepienie przeciwko grypie kobiety ciężarnej z użyciem szczepionki inaktywowanej ryzyka występowania wad wrodzonych u dziecka, czy też jakichkolwiek zaburzeń rozwoju psychomotorycznego u dziecka w okresie późniejszym. Szczepienie przeciwko grypie kobiet ciężarnych jest skuteczne, ponieważ wykazano, że skuteczność immunologiczna takiego szczepienia u kobiety ciężarnej jest porównywalna do tej skuteczności obserwowanej u kobiet nie będących w ciąży. Szczepienie przeciwko grypie kobiety w ciąży zapewnia zmniejszenie ryzyka zachorowania na grypę u kobiety, jak i zmniejszenie ryzyka zachorowania na grypę, a także hospitalizacji z powodu grypy u jej dziecka.
Szczepienia przeciwko grypie u kobiet ciężarnych są zalecane, są bezpieczne i są skuteczne i stanowią najlepszą metodę zapobiegania grypie i jej powikłaniom, zarówno dla matki, jak i dla dziecka.